Ja cieszę się, że mogę być dzisiaj w takiej stolicy ludowej Małopolski, bo warto o tym pamiętać. Wyniki z poprzednich wyborów europejskich u was były tutaj na ziemi proszowickiej, były najlepsze i tego wam gratuluję, za to dziękuję. I pamiętamy o tym, że tutaj właśnie bije to ludowe serce Małopolski i tego naszego okręgu małopolsko-świętokrzyskiego. Wszystko zależy od naszej mobilizacji, od tego, jak potrafimy się zdopingować, od tego, jak wytłumaczymy, że te wybory europejskie są również ważne. Zwłaszcza, że na stole leży budżet na kolejne 7 lat, to trzeba tam wielkiej dyplomacji, wielkiej zręczności, nie obrażania jeden drugiego, ale właśnie takiej pozytywnej postawy wyciągnięcia ręki jeden do drugiego. I najczęściej właśnie z rolnictwem jest tak, że po głosy rolników przyjeżdżają wszyscy tylko że przed wyborami, a później zapominają. My ludowcy o problemach rolników zawsze pamiętamy i w związku z tym bardzo mocno też w programie, który przyjęliśmy jako Koalicja Europejska, te tematy mocno stawiamy. Stawiamy tematy związane z wyrównaniem dopłat do poziomu francuskiego, niemieckiego, czyli około 278-280 euro do hektara.